Cześć, witaj na afirmacji dzisiejszej. Teraz proszę, żebyś intuicyjnie wybrał, żebyś intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj mam, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. To jest pierwsza talia, to jest druga talia. Która talia jest Twoja? Pierwsza, druga, a może pierwsza i druga? Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą, to już w tym momencie wyciągam dla Ciebie taką afirmację właśnie na dzisiaj. A afirmacja na dzisiaj dla Ciebie to: z pełnym zaufaniem otwieram się na przygody, które przynosi mi życie. A więc bardzo silna taka potrzeba wyjścia na zewnątrz jest przy Tobie pokazana. No i ta karta mówi o tym, żebyś miał zaufanie, żebyś miała zaufanie do różnych zmian, które będzie niosło Twoje życie. Ta karta również mówi o tym, żebyś się otworzył, żebyś się otworzyła, dlatego że tutaj czekają Ciebie niebanalne przygody, niebanalne historie i warto jest właśnie być osobą otwartą, elastyczną, z entuzjazmem, z radością, z humorem, z takim optymizmem patrzącą przed siebie. To jest bardzo piękna, bardzo ważna afirmacja, która właśnie dla Ciebie na dzisiaj się pokazała. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, no to już w tym momencie również dla Ciebie wyciągam taką afirmację. A afirmacja dla Ciebie na dzisiaj to: Archanioł Gabriel. A więc silna tutaj taka opieka jest przy Tobie pokazana. Archanioł Gabriel, no jak wszyscy wiemy, jest bardzo takim ważnym, silnym archaniołem. No i ta karta mówi o tym, że przede wszystkim w życiu jesteś bezpieczny, że w życiu jesteś bezpieczna. No i tak tylko uważam, że warto byłoby pomyśleć również nad tym, żeby nieco więcej się uśmiechać do ludzi i do świata, że nieważne, jaką masz w tym momencie sytuację życiową, ale pamiętaj o tym, że energia idzie za uwagą i będziesz materializował, będziesz przyciągał, będziesz przyciągała do swojego życia właśnie to, co masz w swojej głowie. Również ta karta przypomina o tym, żeby umiejętnie potrafić odcinać się od przeszłości, wybaczyć temu, komu masz wybaczyć i niech ta twoja przeszłość nie będzie takim twoim więzieniem. Niech ta przeszłość, nie, może inaczej, żebyś ty nie był, żebyś ty nie była zakładnikiem swojej przeszłości. No, w najbliższym czasie będą bardzo silnie manifestowały się również pewne znaki, które nie warto jest przeoczyć. Znaki, które no, pójdą do ciebie z samej góry. Dlatego też warto jest no, zwrócić uwagę na swoje sny, na swoje przeczucia, na intuicję, no i właśnie na ten szósty zmysł, który jest przy tobie bardzo silnie pokazany. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. No i oczywiście widzimy się już jutro w kolejnej afirmacji codziennej, na kolejny dzień tygodnia. Dla dziś pięknie dziękuję. Życzę Ci wspaniałego dnia. Do jutra, pa pa!